Cześć, witajcie, z tej strony Vuppo, jest ze mną standardowo.
Gajos, siemanko.
No tak, cześć. I jesteśmy ponownie na mapce Temple of Toran.
Temple of Torans.
Tak, w świą- świątyni Toranów.
<laughs> Drugi odcinek, zaczynamy. Um, tutaj mamy start, to jakaś gra jest.
Lecimy dokładnie. Mamy, mamy sta... Wcisnąłeś to już? Wciśnij.
No, wcisnąłem, teraz leć, może do, dobiegniesz.
Wciśnij. Ty, no ale tu brak klaska. A chyba, że tu trzeba. No kurde. A to jest na czas całość. Dobra. Ja... To lipa.
No to ja tam dojdę
No nie, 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 nie ma takiej opcji.
i ty tam klikniesz.
Nie no, dam radę. Lajcik, wyluzuj, wyluzuj. Nie gorączkuj się.
O kurde, spadłem. A ja mam game mode'a. Ja...
A, pajki cheater.
Ja game mode'a mam włączonego, miałem włączonego, dobra. To jeszcze raz kliknę, okej?
Ty, no, lajtowo, czekaj. Tu, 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 off, all of you, bo włączę dźwięki z Minecrafta.
Albo jeszcze raz. Jep, jep. Jep, teraz lecimy szybko, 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 szybko.
A ten...
Szybko, jop.
Kurde, co jest?
Jop.
Ostatnio troszkę sobie parkura ćwiczyłem, ale widzę, że gówno to pomogło.
Jep. O kurde.
No.
Dobra, zdążymy.
No ja jebie.
Tam skrzynka jest na dole.
Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie?
W rogu, w rogu, w rogu.
Ta? To pójdę, jak już jestem na dole.
No.
To mi złoto.
O kurde, spadłem.
Zjadłem złoto. Tu, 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 tu.
A, wow, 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 wow.
Ale mamy ten, e, peaceful, nie?
Mamy peaceful, ta.
No, także nam nic nie grozi. Troszkę sobie poglądać, jak lamimy.
Ile złota było tam? Za każdym razem klika jak spadamy, żeby zdążyć.
No. Ale to tak chyba nie działa.
Ajajajajaj.
Dobra, no możemy klikać.
No nie wiem, nie wiem dlaczego ja właśnie w takich ciemnościach mam zdeczka lagi.
Kurde, no naj, najłatwiejszym.
Pewnie dlatego, że cieniowania tutaj dużo jest.
Ty, no nie mam pojęcia. Ja tam lagów nie mam, aczkolwiek coś lamię.
Tak, patrz, tutaj jest jasno. Wyjdę w ciemność. A dobra, pierdzielić. Jak gramy, to gramy.
A dobra, a dobra.
O Jezu. I znów będziemy przechodzić jedną planszę dwa lata.
No co? <laughs> Jaka żenada, jak kaleczymy.
<laughs> No.
<laughs> O Boż.
Dobra, teraz będę skakał powolutku.
Dobra, udało się.
Po prostu kto pierwszy wejdzie na górę, yy, to wtedy ktoś komuś kliknie.
No.
I wtedy się tepniemy, bo można tepać się, jakby ktoś nie oglądał pierwszego odcinka.
Owszem, można.
Dobra, teraz wbiegamy tutaj. Biegamy tutaj.
Ty no, jak kaleczę.
Biegamy tutaj.
A, a, follow. To nie, źle, stary.
Au, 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 au. Co źle?
Musisz tam skoczyć na tą drabinkę.
No ja wiem. No ja wiem, ale kurde no. Ciężko. Dobra.
Tu, tu, tu. O, dobra, udało się, możesz wcisnąć.
Nawet nie mogę pod... Działa?
No nie, musisz mi wcisnąć.
No wcisnąłem.
Bo to jest na czas, to trzeba poczekać teraz troszkę. Tu, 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 tu. Otwórz się.
Dobra.
O, kurde! <laughs> Jeszcze raz.
Nie gadaj.
No bo stałem, odszedłem zobaczyć, co tam robisz.
A, to jest tak specjalnie zrobione, żebym ja kliknął.
Nie, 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 to jest wy wyważone. Przejdziesz całe i akurat ci się otworzy.
A, to jest niemożliwe, to w dziesięć sekund się tego nie przejdzie.
O, jest, dobra. Dobra, możesz się tepnąć.
Dobra, T P.
Te, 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 te.
Dobra. I zobaczymy, co teraz tutaj jest. E, jakby co, to nie miejcie za złe, że po prostu się tepam, ponieważ...
O. Ale można, można, jest w zasadach, więc nie ma co.
E, ponieważ można. W zasadach jest, że można. Wystarczy, że jedna osoba przejdzie. Dobra.
Jest tylko jedna droga, żeby wyjść z tego śmierdzącego piekła. Są cztery ukryte miejsca. Eee, Wallows, nie wiem co to jest. I w wodospadach. Dobra, coś tam mamy zrobić. O kurde. Widzę na bogato.
O!
Ty, czemu to jest tak ciemno strasznie? Nawet mam, mam brightnessa na maksa i...
No ja też. Nie wiem, czy widzowie będą coś widzieć. To chodź tak, weźmiemy tako. Jeszcze nikt tego nie robił. Weźmiemy tego game mode'a. Weźmy ym, glowstone i porozrzucajmy.
<laughs> Co za ty? No dobra.
No co? Zarąbisty pomysł. Pa.
Nic ci tam będzie.
Jeps. Jeps, dawaj glowstone'a wszędzie.
Na ziemi postaw troszkę.
Jebudu. Tutaj można pierdyknąć glowstone'a.
Eee, it, it stinks here.
Tutaj, tutaj.
Czyli tu śmierdzi, dobra. Czyli coś tu powinno być, ale aczkolwiek nie widzę.
Tutaj, tutaj.
Co mamy tu znaleźć w ogóle?
Dobra. Wystarczy tego glowstone'a, czy jeszcze można podpierdzielić trochę tego glowstone'a? Na dół można dać.
Na dole, tak, bo tu nic nie widać.
Na dole to nic nie widać w ogóle, no to... Dobra. Jest już, bo to wiesz co. Dobra. Teraz już w ogóle.
Ty no, co ja tu szukam?
Nie wiem dlaczego takie F P S-y.
Coś szukam, ale nie wiem czego.
Dobra, wbijaj tam na górę. Yy, G M zero.
O, wbiłem do jakiejś kanalizacji chyba.
To wyrzucamy, mogę sobie to w wodę wyrzucić.
Dobra, coś znalazłem. Boże, jakie to skomplikowane tutaj jest. Jakieś wełny są. Jakieś pomieszczenie.
Dobra, ale co musimy zrobić?
Ty, no ja chyba co nie... A, dobra, dobra, bo...
O, znalazłem jakieś wejście.
Ta, to już y, wejdź, bo tam tu jest napisane, że tam... Kurwa, cztery wejścia jakieś mają niby być i...
No, jest jedno wejście.
O kurde, chodź tam. Czy nie chcesz?
Ja już jestem w innym i nie da się wyjść, wiesz?
Gadasz.
Ale się wybałem.
Ale u mnie drzwi normalnie są otworzone, mogę wrócić.
<clears throat> W pułapkę bez wyjścia, więc wybaczcie, że użyję tu game modu.
Ała, palę się. Ała, wow, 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 wow. Palę się.
Ja tu w ogóle nie powinienem wchodzić, ale dobra.
Dobra.
Ale dobra.
Aj, dlaczego spadłem? Dlaczego spadłem? Jakbym był parkurowcem.
No bo jesteś słaby może.
Dobra.
Kurde. Ciężkie, ciężkie, nie powiem, że nie.
O Jezu, jak mnie to denerwuje, jak ja się palę. Zgaszę, o, zgasiłem to po prostu, ja pierdzielę.
Czemu się, się pali?
Mogłem to zgasić już na początku.
A ty kurde, nie szukacie mnie. Gnoje, kurczę, nie doskoczyłem.
A masz, a masz.
Jak się okaże, że tam jest przejście, to się wkurzę, no ale dobra, spróbujemy przeskoczyć.
Zaraz doskoczę tam. Dobra, dobra, skaczemy.
Ty, ty.
O Jezus, nie doskoczyłem.
Boże, to jest... No Boże!
<laughs>
<laughs> Nie wiem, jak tam u ciebie idzie, bo u mnie niekoniecznie dobrze.
Ja mam takie, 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 takie.
No, jak wskakujesz na płytkę, to się wyłącza sprint, nie wiem czemu.
No kurde. Normalnie przy tym skakałem.
Dobra, to wiesz.
Dobra. Teraz poczekamy na przypływ F P S-ów.
Dobra, bosko, bosko.
Eee.
Kurde, za długo biegłem.
No panie, idź pan fuj.
Ajajajajaj. Ustawię sobie tu set home, żeby nie pływać za każdym razem, bo to nie ma sensu.
A co, masz coś tam w wodzie jakieś te?
Tak, bo jak nie przeskoczę, to muszę wo wodą wracać i to trochę dużo czasu.
A, jest, dobra. Dobra. Już mi się uda jedno pomieszczenie zaraz otworzyć. Come on, come on.
O nie.
Dobra, idę powolutku. Możliwe, że widzowie nic nie widzą, ale...
Jak tam cheatujesz?
Coś się otwiera. Zaraz, o, drzwi się otworzyły.
Aj!
Jakbyś chodził ze mną, weź się tepnij do mnie.
So close, so... Nie mogę, stary.
Ale skoro nic tam nie zrobiłeś, to, to tepnij się do mnie, bo ja już otworzyłem drzwi.
Ale ja tu mogę przejść, tylko że nie, nie umiem.
O ja pierdzielę, musisz tutaj być, bo to jest normalnie plansza, ty.
No dobrze, potem do ciebie przyjdę.
Taka duża.
No kurde!
Uh, to get trout you have to get three wools, three wools out of the dispensers and the place in the market block.
Dobra, udało się.
But as you may notice, the sześć are the sześć dispensers.
No twój angielski to chyba nie jest za dobry, co?
No, chyba nie jest za dobre.
<laughs> No dobra, to potem do ciebie przyjdę, to ci pomogę.
Um, dobra, to lecimy.
No Boże, jaka kaleka za mnie.
Jups. Mm, jups.
Ty, no tam się nie... Ile, ile da się skok kratek przeskoczyć w Minecrafcie? Czterech się chyba nie da, nie?
Ty no, ty no, ty no, nie wiem.
Ale wiem, że muszę włączyć trzy dispensery. Jeb, jeb.
Ty, no nie da się. Na bank się nie da.
Chodź się, tepnij do mnie, będziemy robić po kolei.
Na, na bank się nie da.
Tepnij się do mnie.
To jest... No czekaj, <laughs> Boże. Boże, znalazłem dwie skrzynki.
Tepnij się, po... Tepnij się, powiedziałem.
Złoto, złoto i jest dźwignia. Jest przejście. Bo tam było napisane, że cztery tak jakby pokoje musisz przejść, żeby coś tam odkryć. Nie wiem, jak to tego.
Ale ja nie wiem, jak w ogóle tutaj ten.
No dobrze, już pędzę do ciebie. To znaczy idę w tunelem, a gdzie wyjdę, to już się okaże. <laughs>
O ja pierdzielę.
A, dobra, już wiem, gdzie jestem. Wyszedłem po prostu z tego.
Tepaj, tepaj, Maciek, tepaj.
Już. No i co ty tu nie umiesz przejść?
No patrz, trzeba te dispensery trzy włączyć. Bo wtedy z nich wypadnie y, wełna. Sześć wełn chyba. Coś takiego.
Gdzie są te dispensery?
No na górze.
No to jak tam chcesz doskoczyć?
No właśnie, nie wiem.
<laughs> No to co ty mnie tu wołasz, jak nie wiesz jak przejść?
No to trzeba jakieś inne pomieszczenia przejść, żeby tutaj móc? To przeczytaj te tabliczki.
Ty no, włączyłem jeden.
Przeczytaj. Włączyłeś?
No.
I coś wypadło?
Ty no nie wiem, czekaj, czy włączyłem, czy nie jeszcze raz. To po prostu podejdź niżej i skocz i może dosięgniesz.
A no bez kitu.
Ty no, zaznaczyło mi się, czyli da się to włączyć.
Musi.
O, widzisz?
O, ja wziąłem w dół. Wypadło coś chyba, co?
To, no.
Co wypadło?
Znaczy, był taki dźwięk.
Co dostałeś?
Nie wiem, ja nic nie mam. Więc albo ty masz, albo po prostu nic nie wypada.
Nie, no to trzeba ten, po kolei wszystkie.
A ten to za wysoko jest.
To może z boku da się go.
Nie no, da się.
O tak o, patrz. O, ja go w górę.
No bo...
<laughs> Ty go zrobiłeś w, w dół, ja skoczyłem jej w górę.
<laughs> No, o jest. Jest, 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 dobrze.
Co, już?
Teraz ten na środku.
Dobra.
To wszystkie muszą być w dół dźwignie, to wtedy będziemy wiedzieć.
O, da się, z, trzeba rozpędzić się i da się. Da się, da się.
No da się, dobra, to ty kombinuj z tym, a ja się przejdę.
Dobra. Zaraz wykminimy.
Tu powinno się jakieś przejście otworzyć, bo tu są dwie niebieskie wełny.
Dobra, jest już.
Czy...
Trzy są w dół, trzy są w dół.
Dobra.
I rozpędzamy.
Ten też jest.
O, yy, wełna wypadła, patrz, wełna wypadła, patrz.
Teraz jeszcze tylko tamten.
I tą wełnę trzeba położyć tutaj.
Gdzie?
Yy, te trzy wełny mamy prawo położyć na te niebieskie wełny.
A, no dobra, ale czemu wypadła nam tylko jedna, skoro już tyle?
Bo mamy jeszcze trzy inne dispen- dwa inne dispensery, bo już zostały nam tylko dwa i w tych dwóch będzie wełna.
No dobrze, to które nam zostały, bo ja nie widzę, żeby wszystkie, wszystkie są w dół.
O, te dwa.
Tutaj, ten najwyższy.
No tutaj, tutaj. Bo ty ile, ile z dispenserów dałeś radę?
Ty no ten i tam jeszcze tam całkiem w górze.
No właśnie.
To tego tutaj trzeba dosięgnąć, ale tego się nie... Da się. Patrz, trzeba tutaj z tego środkowego. Najwyższego. No dobra, troszkę jest kombinowania. Fajnie, fajnie.
No, ale kurde, fajna mapka, powiem. To cześć, z którego?
No, o tutaj, patrz. I...
O tutaj?
Kurde, no. Nie, nie, nie.
A, musisz tak skoczyć. O nie, nie można tak. Ja, game mode'a używa.
No bo szkoda czasu. Dobra, i tu trzeba doskoczyć po prostu. Ty, no da się, da się, bo już zaznaczyło mi się. Ustaw się tu set home, będziemy próbować.
O Jezus Maria. To dobra, to... Um, home? O kurde, wróciło mi tam ten, Jezus.
Set home. Co?
E, T P. Nie no.
O jest, jedna wypadła, bo włączyłem ją. Dobrze, dobrze, jedna już jest.
A, to dobrze, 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 jedna wypadła, to postaw.
A drugą chyba mam pomysł jak trzeba, bo trzeba najpierw położyć wełnę i potem z tej, tej wełny się dosięgnie.
Mhm. Dobra. To wskakujemy. I druga tutaj jest, ta? To postaw tą wełnę.
Już stawiam. A skąd wiesz, że tu można to stawiać?
No bo jest tam, są tam tabliczki na początku, tylko że ty się tam nie tepnąłeś.
Aha, zrozumiały się?
Dobra.
Dobra.
Aj, cholera. No jasne, że zrozumiałem. Ja rozumiem angielski, tylko że nie umiem tak dokładnie. Znaczy, jakbym się postarał, bym przeczytał.
No ja wiem, o co ci chodzi. Kurde, włączyłem ją i wyłączyłem, ale dobrze się włączyło.
Wiesz, jak gościu tak gadać, na przykład, yy, jak gościu gadać w jakimś tam poradniku yy, po angielsku, to wszystko rozumiem.
No ja wiem, <clears throat> dużo ludzi tak ma, że rozumie, ale żeby się jakoś tam nie posługiwać, to...
No, ja tak ten...
Dobra, możesz się tepnąć do mnie albo sobie przejść.
Ostatnio czwórkę z klasówki dostałem.
Weł... Złoto? Złoto i dźwignia, dobra. I wychodzimy na śniegu.
A cholera. Muszę tam doskoczyć, nie mogę być taki.
No to sobie skakuj, a ja sobie przejdę.
Dobra. Dobra, jestem. Biegnę na górę, zobaczymy, co tam jest. Mm, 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 mm.
<laughs> Śnieg, śnieg, śnieg.
A te skrzynki otworzyłeś?
Dobra. Ta. Nic nie było. Znaczy złoto było.
Ulala. Co to jest? Co to jest? Ale co? Y, tam gdzie byliśmy w tej wodzie, to tam coś ten? Coś tam jeszcze jakieś zostało wejście? Pa, tutaj byłeś tutaj?
Ta, chodź tutaj.
Te. I, i co tutaj było? O kurde, w dół skok jakiś.
No właśnie, dlatego nie wiem. Czy nie tu nie powinniśmy przypadkiem. Dobra, tu jest skrzy... A nie, tam trzeba iść, bo tu jest tylko złoto.
Dobra, no to lecimy tam.
Ale ciężko przeskoczyć było.
Skaczemy w dół. Taka zmyłka, że niby coś tam dalej jest.
Dobra, let's go, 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 go. Let's go, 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 go.
Go, go, pa.
Wow!
O!
Nie trafiłem do wody, ale...
Nie trafiłeś.
Mniejsza z tym! Dźwignia! Lewo, prawo, lewo, prawo.
O Jezus!
O Jezus, gdzie ten Jezus?
Patrz! To, to tutaj, gdzie zaczynałem.
Patrz, jak my wyszli.
Tutaj skakałem i dopiero tam jest dalej, widzisz, tam to, co przed chwilą robiliśmy, tam te, te.
A no wiem, bo patrz, bo to mamy znaleźć takie cztery pomieszczenia jakby. Już ja jedno zrobiłem, tutaj zrobiliśmy drugie i musimy znaleźć jeszcze dwa.
No ale po co my je zrobiliśmy? Po co my te pomieszczenie zrobiliśmy?
Ty no, nie mam pojęcia. Dobra.
Coś z tego mamy? Złoto chyba tylko.
Mamy, no gdzieś trzeba pójść, tam będzie iść.
Dobra, to chodź tutaj.
Tam były te tabliczki, ale niekoniecznie mi się chciało je czytać, więc...
Dobra, to patrz, tutaj mam tajne przejście, patrz, tutaj.
Gdzie, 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 gdzie jesteś?
Tutaj, chodź tutaj, takie fontanny, tutaj.
A, dobra. Już biegnę, już biegnę.
Kurde, tak, wiesz, nie zauważyłbym, ale...
O kurde, schowałem.
O, lecimy, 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 lecimy. O, wow, o, dobrze, dobrze, o, tak, dobrze, dobrze, dobrze.
Popchnę cię. O!
O, tak. O kurde, tutaj patrz, tutaj będzie wyjście, patrz.
<laughs> Co za ty?
Tutaj będzie wyjście, więc pewnie to jest zła dróżka, tak myślę.
To nie ta.
Ale dobra, chociaż przygody będą jakieś.
O.
Czekaj, to ja na początku obczajkę zrobię na dół.
Jumpowanie. O, ale bosko, ale ja to zrobiłem.
Gul, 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 gul.
Aż set home'a se ustawię, bo to aż niemożliwe, że mi się tak to uda.
Udało ci się?
No, stary.
Bravissimo.
No. <laughs> Powiedzmy, że z tej strony mi się lepiej skacze.
Bravissimo. Jeps.
Ale powiedzmy, że nie. <laughs> Ale fail. Dobra, może tak.
Dobra, doskoczyłem. Aj, dlaczego nie doskoczyłem?
Konnichiwa, a, a, follow.
Chciałbym być mistrzem parkour. Chociaż jestem mistrzem parkour, ale takim, wiesz, takim...
O, przyszywanym.
No. What?
Dobra, udało mi się. Set home.
Kurde, ty tam doskoczyłeś, czy po prostu sobie set home'owałeś?
Set home'owałem.
Nie współczuję.
<laughs> Dzięki.
To się tak nie gra, trzeba sprawiedliwie.
Dobra, to japa. Dobra, udało mi się.
Dobra, tam japa.
<laughs>
Ci dam łyżwy. Ja ci dam łyżwy. O, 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 no ty pedofilu.
Udało ci się!
Kurde, nie można tak, to jest niesprawiedliwe.
<laughs> Ale pisali, że można teleportować.
Nie można, teleportować można, ale chciałem sam, dopiero jakbym cię poprosił.
Dobra, tam, cicho. Ty, no i koniec?
Dobrze.
<laughs>
Pierdzielisz, koniec?
No.
A tutaj co jest?
No to jest to wyjście.
Aha. No dobra, to wychodzimy, nic z tego nie mieliśmy.
Ty, no dobra, no wracamy. Już znaleźliśmy trzy. Nie, no dźwignię uruchomiłem, więc ona może one cztery takie z pomieszczeń są połączone.
A wiesz, wie, a wiesz co? Możliwe. Tak, patrz, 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 teraz, teraz musimy tutaj wejść, patrz.
I wtedy dopiero gdzieś jakieś wyjście będzie.
Tutaj. Patrz, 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 tutaj na górę i do tej dziury, patrz. Czy tutaj powinna być jakaś dziura?
Gdzie ty jesteś? Ty, no tylko za. Tu się nie wejdzie. A tu? Stąd nie wychodziliśmy przypadkiem?
Nie.
Nie, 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 nie.
Yy, tutaj gdzieś powinno być wejście.
Ty, ale po co ja tu idę, jak tu nic nie ma?
Tutaj powinno być gdzieś wejście. O, jest tutaj, patrz. O, wskoczyłem.
Już idę? Gdzie ty jesteś?
Tutaj, kurde, zara wylecę, zara. Jabłko, patrz, jabłkami będę rzucał, musisz zobaczyć.
O, stary, nie widzę.
Hops.
A.
Hops. Widzisz?
<laughs> Rzuca tymi jabłkami. <laughs> Co za typ.
<laughs> Chodź.
Ty, no ale nie, ja tutaj byłem.
No to nie przejdziemy tego?
No nie, no po co, jak ja już tu byłem?
Ale co, przeszedłeś już to?
Ta, ta.
O, to została nam tylko jedna. To jak stąd wyjść?
No nie wiem, idę korytarzem. A nie, to nie tędy, nie tędy.
Nie tędy?
Nie.
To jak tędy wyjść? Z drugiej strony? Nie. To jak tędy wyjść? Jak ty stąd wyszedłeś?
Ty, no nie wiem, tędy chyba.
Lol. To jak tutaj byłeś i się tepłeś?
A, bo ja się tepłem do ciebie, dlatego.
Właśnie, mon to może tutaj z tego, stąd go, z, z tego nie, nie, nie ma wyjścia, cia, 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 cia.
Jest ty.
Po prostu tak jest wyjście.
O!
<laughs> Może tu trzeba pojumpować, patrz.
Patrz, a inne wyjście, patrz, tutaj są parkury, patrz, widzisz?
No właśnie dlatego tu jest ten czwarte pomieszczenie.
O kurde.
Kurde.
O kurde, nie udało się.
Ty no, ja już chcę do ciebie tepać, a ty padasz tutaj? Jak możesz, nie rób mi tego.
To ja ustawię sobie set home'a. Set home. Dobra.
Czemu mi to robisz?
A! Home. Home. A, home. Poczekam, aż się ustabilizują F P S-y i lecimy.
Ty no, ale tutaj <laughs> nie ta ten, nie ma wejścia.
Gadasz.
No zobacz, brakuje tu czegoś.
No bo kurde, źle robisz.
No nie, tu się po prostu wysunie, czyli musimy jeszcze coś otworzyć.
No, no co ty gadasz?
No widzisz. Ty, no dobra, ty słuchaj, bo mamy dwadzieścia minut, nie? To po prostu może zakończymy teraz odcinek, a poszukamy sobie poza wizją tego czwartego wejścia. Jak znajdziemy, to yy, zaczniemy kręcić.
O. Tak. Bardzo dobry pomysł.
No.
Więc, yy, co, żegnamy się z wami, co już nie będziemy do siebie chodzić.
Tak. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało.
Tak.
Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę dla Gajosa.
Tak.
Na razie.
I dla W.
Cześć. Pa, pa.
Cześć. Pa, pa.